Dzień dobry, z tej strony Tymon Wojtaszek, jestem prowadzącym, a moim gościem jest Maciej Smoliniec.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jeżeli się nie mylę, to jesteś y, mistrzem w judo dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, prawda?
No, tak.
Y, od ilu lat trenujesz?
Dziesięć lat.
Okej, to sporo. Y, to może czy masz jakąś dietę?
No nie, no nie mam żadnej diety.
Okej, czyli jesz co chcesz?
No w sumie tak, no ale ja się i, i, ja ograniczam jedzenie słodkości i takich, ograniczam jedzenie chips, chipsów, no bo my się przygotowujemy na zawody d, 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 do Holandii.
Ym, dobra, to y, może na ilu zawodach już byłeś?
W sumie około, około te zawody w Holandii to chyba będą, to będą chyba moje setne zawody.
Okej, czyli byłeś już na dziewięćdziesięciu dziewięciu.
No,
Ile razy zostałeś mistrzem?
z pięć razy.
Okej, no to gratuluję. A wicemistrzem?
A wicemistrzem zostałem cztery. Cztery razy.
To może jaka była twoja najtrudniejsza walka albo z jakim przeciwnikiem?
No w sumie moja najtrudniejsza walka dopiero, dopiero będzie w, w Holandii.
Czy miałeś jakieś kontuzje?
Miałem kontuzję, na przykład kontuzję kolana, kontuzję palca, kontuzję pleców i przez chwilę mnie bolał ten staw, więc pierwsza za, zasada judo jest, że judo, że walczymy ty, tylko na macie, pod okiem, pod okiem trenera.
Yy, Okej, a ile jest sędziów i jak to jest punktowane?
Sędziów jest dwa, dwóch sędziów.
Yy, Okej, a może powiesz, jak to mniej więcej wygląda? Czy są jakieś eliminacje?
W sumie jest faza puchar, faza grupowa i faza pucharowa.
Okej, a ile jest grup?
W sumie, w sumie każdy walczy z każdym oczywiście w swojej grupie.
Yy, Okej, a to są jakieś grupy wiekowe czy wagowe?
Nie grupy. To się dopiero do umiejętności.
Yy, to w takim razie może ile razy w tygodniu chodzisz na treningi?
Do dwa razy w tygodniu piłkę nożną, jeden raz w tygodniu.
To w takim razie może yy, dlaczego zacząłeś interesować się judo?
To się wszystko, że zaczęło się od mojej mamy i od mojego taty.
Dlaczego to zaczęło się od twoich rodziców?
No bo w sumie oni tam, no bo oni tam z, zdobywali te mm, mm, medale na mistrzostwach i na różnych zawodach.
Czy polecasz yy, naszym słuchaczom judo?
I no to moja mama i, i jest mistrzynią Europy w, w judo.
O, to gratuluję. Co sądzisz o naszych krówkach?
Ja sądzę o waszych krówkach, że są ok.
Od zera do dziesięciu?
dziesięć na dziesięć.
Dobra, to jeszcze tutaj pokażę tak do kamery. Tak one wyglądają, bardzo fajne.
Trochę no,
Tak smakują, tak się prezentują.
Dobra, słabisz to. E, dobra, to może jeszcze jak oceniasz nasze naklejki?
Oceniam wasze naklejki, że są git. Ok.
Dobra. Na dzisiaj to byłoby już koniec. Dzięki, Maciek, za wywiad. Subskrybujcie nasz kanał i czekajcie na następny wywiad.